Siemanko widzowie kanału Akro Pasja. W dzisiejszym odcinku gość specjalny.
Boom!
Trener Kamil. No i oczywiście ja, trener Paweł. Jeżeli jesteś nowym widzem na naszym kanale, to zachęcamy Cię do subskrypcji, a my w zamian za to zadbamy o rozwój Twojej pasji gimnastycznej. Natomiast jeżeli jesteś z nami dłużej, zapewne nie możesz doczekać się kolejnego wspólnego treningu. A więc do dzieła!
Tak więc, jesteśmy w cyklu przygotowywania Cię do stania na rękach. Dzisiejszy odcinek, krok numer 2. Będzie on dotyczył stabilizacji przy jednoczesnym budowaniu siły i kontroli w tym elemencie. A element, bądź też pozycja, w której właśnie znajduje się trener Paweł, nosi nazwę kogucik. Zaprezentujemy ją dzisiaj Wam od wersji najłatwiejszej do najbardziej zaawansowanej.
Tak jest. Zatem mamy nadzieję, że jesteście już rozgrzani, a Wasze nadgarstki są gotowe do treningu. Czas najwyższy przejść do ćwiczeń. Zaczynamy! Ok, zanim przystąpimy do wykonywania elementów, w pierwszej kolejności zadbamy o nasz komfort i bezpieczeństwo, a w tym celu ułożymy sobie pod głową jakąś poduszkę. No i przechodzimy dalej. Pierwszym krokiem będzie ustawienie naszych ramion nieco szerzej niż szerokość naszych barków. Zwróćmy uwagę na dłoń. Palce szeroko rozstawione, im szersza podstawa, tym lepsza równowaga. Krok numer 2. Mocne podniesienie pleców, tak zwana pozycja kociego grzbietu. Pilnujemy tej pozycji przez cały czas wykonywania elementów. Krok numer 3. Układamy nasze kolana powyżej linii łokci, opierając je mocno o nasze ramiona. Krok numer 4. Powoli podnosimy nasze nogi, szukając kontroli, równowagi i balansu, starając się nie wychylać ciała zbytnio do przodu. Ok, teraz gdy już omówiliśmy sobie, jak prawidłowo przyjąć pozycję, przechodzimy do ćwiczenia pierwszego, którym będzie balansowanie między pozycją startową a pozycją kogucika. Szczególną uwagę zwracamy na to, by mocno pracować palcami naszych dłoni, dociskając je do podłoża, dzięki czemu łatwiej będzie nam zachować równowagę. Ponadto zwróćcie uwagę na to, by przy każdym podniesieniu mocno wyprężać swoją stopę.
Pamiętajcie, aby po każdej serii rozruszać swoje nadgarstki takimi oto ćwiczeniami. Hops, w jedną, w drugą stronę, druga ręka i możemy jechać dalej.
Czas na ćwiczenie numer 2. W tym ćwiczeniu będziemy chcieli pozostać w pozycji kogucika nieco dłużej. Żeby nam się to udało, postaramy się podnosić raz jedną, raz drugą nogę, bardzo mocno skupiając się na poczuciu równowagi i balansu w naszym ciele. Jeżeli czujemy, że jesteśmy w stanie utrzymać pozycję, staramy się coraz wolniej dokonywać zmian między jedną nogą a drugą nogą, nie zapominając cały czas o mocnej pracy naszymi palcami.
Czas najwyższy na ćwiczenie numer 3. W tym ćwiczeniu postaramy się już oczywiście przyjąć pozycję kogucika i utrzymać ją najdłużej jak potrafimy. Nie zapominamy o prawidłowej sylwetce i ułożeniu naszych pleców. Koci grzbiet. Przypominam ponownie, dłonie odgrywają tu niesamowicie ważną rolę i oczywiście bardzo mocno skupiamy się na poczuciu równowagi w naszym ciele. A teraz podnosimy poprzeczkę. Czas najwyższy zmierzyć się z nieco trudniejszym wariantem tego elementu, a mianowicie w tym ćwiczeniu będziemy przekładali raz jedną, raz drugą nogę do środka między naszymi ramionami. Tutaj bardzo mocno trzeba będzie wykazać się napięciem mięśniowym w całym ciele i nie wolno zapomnieć nam o aktywacji naszego brzucha, żeby całym naszym torsem mocno ciągnąć w górę. Dzięki temu uda nam się utrzymać tą nogę i nie stracimy równowagi.
Pamiętajcie o nadgarstkach, żeby po każdej serii sobie rozruszać.
Ćwiczenie piąte jest znacznie bardziej zaawansowane od czterech poprzednich. Ten wariant będzie wymagał od nas znacznie większej siły. W tym ćwiczeniu będziemy starali się już obie nogi zdjąć z naszych ramion, złączyć, a następnie odłożyć je ponownie. A teraz bonus od trenera Kamila. Jeżeli dysponujecie odpowiednim poziomem siły i poczucia równowagi, to możecie tak jak on spróbować od samego dołu siłowo wejść aż do samego stania na rękach. Dobra robota. Na dzisiaj to już wszystko. Przypominamy raz jeszcze, by po wykonanych ćwiczeniach zadbać o swoje nadgarstki, a proponowaną rutynę treningową wykonać w dwóch obwodach. My widzimy się w kolejnym odcinku, a Wy nie zapomnijcie pod filmikiem zostawić łapki w górę.
Odwiedźcie nas również na naszym Facebooku i Instagramie. Oznaczajcie swoje klipy hashtagiem akropasja, a my udostępnimy je na swoim profilu. W ten sposób możemy dzielić się pasją.
Akropasją!
Dzisiejszy odcinek to krok numer 2. No! No nie, no nie! To krok 2. Nie mogę.